Hej kochani, z tej strony Archie, witam was w kolejnym odcinku z Not So Berry. Chciałbym wam od razu bardzo mocno podziękować yy, za to, jak przyjęliście ostatni odcinek razem ze scenką. Cieszę się, że wam się podobała i mam nadzieję, że chociaż trochę byliście zaskoczeni, yy, co po niektórzy, bo widziałem, że parę osób yy, się domyślało już, ale no mam nadzieję, że większość z was zaskoczyłem. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałbym wam, słuchajcie, przybliżyć, yy, co się tak naprawdę wydarzyło, bo yy, słuchajcie, nie było dialogów. Chciałem, żeby to było bardziej takie trochę tajemnicze, coś w tym stylu, coś. I dzisiaj chciałbym właśnie wam opowiedzieć mniej więcej, co się wydarzyło i jak ja na to patrzę i chcę, żebyście trochę zrozumieli historię, jaką chciałem wam opowiedzieć. No więc przede wszystkim sens scenki polegał na tym, że nasza tutaj Stella rozstała się z naszym Leonem tutaj, czyli naszym byłym chłopakiem już. I też nie chcę, żebyście, słuchajcie, pomyśleli, że tutaj wina leży na przykład po stronie Leona albo coś w tym stylu. Tutaj głównie chodziło mi o to, że po prostu Leon to jest taki bardzo rodzinny człowiek, taki, wiecie, który lubi sobie, słuchajcie, wyjść, który lubi sobie pospędzać czas właśnie ze znajomymi, z rodziną, właśnie tutaj z dziewczyną i tak dalej, i tak dalej. Stella natomiast jest taką dość właśnie, słuchajcie, samotniczką właśnie. Ona jest, ona lubi swoją samotność, ona lubi sobie poczytać książki, lubi się uczyć i bardziej skupia się właśnie, słuchajcie, na karierze i na tym, co ona może osiągnąć w życiu i właśnie tutaj nam wchodzi to marzenie z podróżą w kosmos, więc y, tutaj te sytuacje, gdzie ona, słuchajcie, ignorowała tak jakby tego Leona, to właśnie, słuchajcie, wpłynęło na to, że no niestety postanowili, że taka decyzja zapadnie i że się rozejdą w swoje strony. No ale niestety, słuchajcie, wydarzyła się taka sytuacja, że niestety nasz, stety, niestety, nasza Stella, słuchajcie, jest w ciąży. Leon, słuchajcie, jeszcze nic nie wie, ale słuchajcie, my mu powiemy. Ja myślę, że mimo wszystko on tutaj na pewno będzie dobrym ojcem dla właśnie tutaj naszego dziecka. No i w sumie to by było na tyle z tego y, takiego krótkiego wyjaśnienia. Mam nadzieję, że y, nie znielubiliście Leona, bo y, wydaje mi się, że on jest naprawdę fajnym chłopakiem, no tylko po prostu złym jednak maczem dla naszej Stelli, nie pasują po prostu do siebie i no i słuchajcie, tyle chyba. Także myślę, że możemy, słuchajcie, przejść do odcinka, a będzie się troszkę działo, także zostańcie ze mną i lecimy z tym. Dobrze, kochani, no więc mamy parę spraw do omówienia, ponieważ jak możecie zauważyć, nasza Stella, słuchajcie, jest smutna, ponieważ zmarł, słuchajcie, na nieszczęście nasze Ross. Także nasz wujek umarł i to bardzo jest smutna wiadomość, ponieważ słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, albo nie widzicie po tytule, bo nie wiem jeszcze jaki będzie tytuł, dzisiaj będzie miał Florian ten zaległy ślub, ponieważ słuchajcie, on też niedługo już będzie umierał, także No musimy to zrobić, no bo chcę zaliczyć wszystko tak jak trzeba. Także słuchajcie, dzisiaj właśnie pójdziemy sobie na ten ślub, jeszcze zrobimy go dzisiaj. To będzie taki, wiecie, szybki, ogarnę to na szybciutko. Nie chcę tego przedłużać jakoś super długo. Będzie to u niego, słuchajcie, w domu, znaczy u nich, u rodziców. No i tam sobie to zrobimy. Zaprosimy, słuchajcie, no może tą Phoenix się uda zaprosić i ewentualnie właśnie Charlene. I słuchajcie, jeszcze naszą jedną kuzynkę, bo jak się okazuje, Ross zdążył jeszcze zmajstrować jedno dziecko. Także słuchajcie, no tutaj mamy dwie kuzynki już, jak się okazuje. No i słuchajcie, jeszcze jedna surprise, niespodzianka, oczywiście, bo jakby się to obeszło w Simsach bez niespodzianek. Już wam, słuchajcie, pokazuję. Nasz Florian postanowił mieć jeszcze dwójkę dzieci z dwoma różnymi innymi kobietami, także tutaj mamy jedno z tą May, nie wiem, czy pamiętacie May, ja pamiętam, chyba randkę w parku mieli, tak mi się wydaje, także mamy tutaj siostrę Judith. No i słuchajcie, drugie dziecko jest z Katariną, o dziwo, i jest to nasza Genevieve, Genevieve? Nie wiem, jakoś tak. I słuchajcie, zastanawiałem się długo, co z tym faktem zrobić, czy je usuwać, czy co, no bo w sumie to Stella miała być jedynaczką, ale po konsultacji z panną Katarzyną uznaliśmy, że w sumie no to nie jest nic powiedziane o przyrodnim rodzeństwie, także no ona sobie, słuchajcie, ma przyrodnie rodzeństwo, no i nic z tym nie zrobię. Na pewno, słuchajcie, ogarnę sobie jakiegoś live'a, jeżeli będą już trochę większe i słuchajcie, będziemy je na pewno przerabiać. Na ten moment ona, słuchajcie, nie ma zielonego pojęcia, w sensie Stella, o istnieniu tych dzieci, chociaż ostatnio sobie, słuchajcie, tutaj myślała o tym dziecku, a ja nie miałem zielonego pojęcia, co to jest za dziecko, także no mamy dwójkę, słuchajcie, rodzeństwa i jedną nową kuzynkę, tak jak tam widzieliście, jeszcze raz wam pokażę, bo nie wiem, czy zauważyliście. E, mamy, aha, no tak, jeszcze jedno dziecko, czyli mamy trójkę rodzeństwa, zarąbiście, świetnie. Nasza, słuchajcie, mama ma jeszcze jedno dziecko i jest to Ela, przyrodnia siostra z jakimś, słuchajcie, panem. No, także mamy trójkę rodzeństwa jednak, żartowałem, że dwójkę, jednak trójkę. No tak, także tyle się zmieniło od ostatniego odcinka, słuchajcie. No i jesteśmy w żałobie i będziemy brać ślub. Znaczy nie my, ale nasz, słuchajcie, ojciec, więc nie przedłużam, słuchajcie, niech ona sobie wstanie. Załatwmy sobie wszystko, co musimy załatwić. I gdybyście się, słuchajcie, zastanawiali, no to ja już yy, poznałem płeć dziecka, także ja już wiem, co nam się urodzi. Ale wam, słuchajcie, nie powiem. Może ewentualnie na którymś live'ie wam zdradzę, także jeżeli chcecie wiedzieć, to obserwujcie. Hi, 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 ale jestem cruel. Dobra, słuchajcie, zejdźmy sobie na dół, zjedzmy sobie jakieś śniadanko. Słuchajcie, mamy pięć tysięcy pięćset, nie wiem ile było w poprzednim odcinku, ale ja, słuchajcie, między właśnie odcinkiem tym a poprzednim sprzedałem wszystko, co było w wyposażeniu, czyli tam parę właśnie stołów było, chyba jeszcze ze dwa stoły. Także my sobie koło, słuchajcie, piętnastej myślę, że sobie wyruszymy po prostu do Floriana.
E, I słuchajcie, już wam mówię, jak to będzie wyglądało. No w sensie chodzi mi o to, że ja sobie po prostu wejdę do nich do domu i zrobię to od nich i po prostu zaproszę do nich Stellę. Bo inaczej się chyba nawet tego nie da zrobić, tak mi się wydaje. Mm, ona niech skończy tą rzeźbę, bo widziałem, że to coś zaczęła w poprzednim odcinku, jakiegoś smoka czy coś, także niech ona sobie to zrobi. Dobrze, i teraz słuchajcie, zróbmy sobie te meble dalej, mm, bo słuchajcie, będziemy p-, potrzebować, wiecie, e, jeszcze hajsu dużo, e, znaczy jest niedziela, to nie wiem, czy nie przyjdą nam rachunki jutro. No i słuchajcie, co się zmieniło od ostatniego odcinka, e, to, że, e, nasz rower został skradziony, nie wiem, co się z nim stało i nie wiem, skąd ona go miała i skąd, e, się wydarzył ten rower, ale no weszłem, słuchajcie, po odcinku tak jakby z powrotem tutaj. Em, no i słuchajcie, roweru nie ma, nie ma go też w wyposażeniu rodziny, także no myślę, że po prostu, e, właściciel chyba go znalazł i sobie go po prostu zabrał z powrotem. Pożegnaliśmy się z rowerem, mieliśmy go bardzo długo, jeden dzień, e, nawet sobie na nim nie zdążyliśmy pojeździć. Mówi się, słuchajcie, trudno. Słuchajcie, przebrałem oczywiście również Floriana i Louisa. Okazuje się, że Louis już też jest, słuchajcie, seniorem, także zmieniłem mu tutaj troszkę wygląd. No i słuchajcie, dodałem mu, e, i Florianowi po wizytowym stroju takim bardzo, słuchajcie, jakim? Takim bardzo właśnie Sulani style, bo w takim stylu chciałem, żeby właśnie był ich ślub. Weźmy sobie tutaj, podejdźmy, poprawmy makijaż, y, zmieńmy sobie, słuchajcie, strój. Na wizytowe weźmiemy, słuchajcie, nie będziemy zmieniać, po prostu weźmiemy sobie ten, co mamy. I słuchajcie, przygotujemy się jakoś do tego ślubu, chociaż trochę powiedzmy, także niech ona sobie tutaj, e, poprawi make-up, przebierze się, tak wygląda, słuchajcie, nie wiem, czy widzieliście ten strój, mam nadzieję, że widzieliście, on jest niezmieniony od samego początku. E, no i słuchajcie, no widzę, że te wszystkie nastrójniki jakoś ładnie nam tutaj przebiły tą, e, śmierć. E, mam wrażenie, że u Floriana niestety tak nie będzie. E, ona jest trochę zmęczona, ale myślę, że jak będziemy tam, to nie będzie miało to jakiegoś większego znaczenia, także słuchajcie, lecimy na ten ślub. Dobrze, kochani, jesteśmy już na miejscu u naszych tutaj rodziców, e, i pokażę wam coś tak przerażającego. E, patrzcie na to. Creepy. Patrzcie, ile trupów, nie mogę. I on, słuchajcie, nie chce nic mówić, e, ale ma dziewięćdziesiąt dni, czyli ja obstawiam, że on będzie żył jeszcze jakieś, no, z pięć może? Także, e, no, trochę smutne bardzo, ale no, takie życie, słuchajcie, nic na to nie poradzimy. E, I słuchajcie, ślub odbędzie się w tym oto miejscu. Tutaj przełożyłem te leżaczki, e, na boczek i po prostu tutaj dałem łuk ślubny. E, także na pewno zrobimy sobie tutaj. E, tak oto, słuchajcie, wygląda z tej strony teraz Louis, wam pokażę. On ma teraz, słuchajcie, zarost. E, I słuchajcie, nie zmieniłem mu włosów do codziennego, zapomniałem o tym.
Ale słuchajcie, w tym nowym stroju ma tak jakby inne włosy i wygląda troszkę starzej niż teraz, także nic się nie martwcie. Także słuchajcie, myślę, że możemy sobie, słuchajcie, już wziąć tutaj po prostu za telefon i zorganizujmy sobie, słuchajcie, wydarzenie towarzyskie. I będzie to, słuchajcie, wesele oczywiście. Czy my chcemy to zrobić jako wydarzenie prestiżowe? Myślę, że nie. Myślę, że zrobimy po prostu jako zwykłe wesele, słuchajcie, i weźmy sobie tutaj goście. Mm, oczywiście zapraszamy Stellę. Weźmy sobie, słuchajcie, Charlene. Możemy, słuchajcie, wziąć nikogo więcej. A dlaczego ty nie znasz naszej tutaj Phoenix na przykład? No słuchajcie, on nie zna Phoenix, no ale dobra, to w takim razie trudno. Małych dzieci nie będziemy zapraszać, bo po prostu mi się nie chce ich pilnować, także weźmiemy sobie może właśnie tylko te dwie w takim razie i ewentualnie zadzwoni on do Phoenix, słuchajcie, normalnie. E, czy my chcemy żywieniowca? Nie chcemy, miksologa też nie chcemy, muzyka też nie chcemy. Dobrze, idziemy dalej. Um, no i słuchajcie, szukamy tutaj naszej rezydencji, czyli właśnie tutaj, słuchajcie. No i tyle w sumie, dobrze. Oni się, słuchajcie, przebrali w te basicowe, słuchajcie, um, garniturki, ale ja im, słuchajcie, zmieniam strój na takie Sulani style. Dobrze, widzę, że mamy tutaj już, tak wyglądają, już wam pokazuję. E, także tak wyglądają nasi tutaj panowie młodzi i słuchajcie, zróbmy po prostu, powitajmy ich tutaj, więc chodź tutaj, e, popraw humor jej, a ty proszę ja ciebie, ty byś mógł przyjść tutaj szybciutko i wziąć gotuj, e, weźmy, spróbujmy zrobić e, tort, może się jeszcze uda, bo zapomniałem o tym, to jest jedyna rzecz, o której zapomniałem, mam wrażenie. Także weź tutaj, chodź do tej Stelli, obejmij ją czule, pierwsze może, podziękuj za przybycie. Pokaż, jak ci idzie, Louis, bo chciałbym, żebyś ty nie zjadł tego tortu. Wy nie macie, słuchajcie, radyjka, kurczę, także y, ja może tutaj postawię jakieś radyjko. Postaw figurkę weselną. Dobrze, i myślę, że nie ma, słuchajcie, sensu co przedłużać. Weźmy sobie od razu, idźmy tutaj e, i weźmy sobie e, w ślub po prostu z naszym tutaj właśnie e, Louisem i miejmy to, słuchajcie, z głowy po prostu. Także mamy, słuchajcie, pierwszą obrączkę. Strasznie długo to trwa, o dziwo, aczkolwiek bardzo pięknie, bardzo mi się podoba, że skończyliśmy <laughs> generację czerwoną oficjalnie, już bez żadnego kredytu, który musieliśmy spłacić, także bardzo mi się e, podoba, że już są małżeństwem i że w końcu się to udało. E, weźmy sobie, zobaczmy tutaj, e, co on tutaj dostał. Zakochany po uszy, no to dobrze, cieszę się. A z tobą co dostał? Podziw. Mhm, no okej. Okay. Ale chodźmy, słuchajcie, pokroić tort weselny jeszcze. Myślę, że możemy to zrobić. Czy muzyka jest wyłączona? Tak, włącz, nie wiem, coś, żeby tak sobie w tle leciało, żeby mogli sobie ewentualnie jeszcze potańczyć przez chwilę, no ale wiecie. A widzę, że Stella sobie wzięła coś innego do jedzenia, jakieś, kurcze, hamburgery czy coś.
A ten sobie wziął tort inny, nie? Widocznie mu ten po prostu nie smakuje, no co poradzić. Fajnie, że sobie, słuchajcie, tak mogą posiedzieć i e, razem po prostu, a nie robić jakąś taką wielką imprezę. Myślę, że w sumie po tym wszystkim, e, co tam Florian miał w życiu, czyli wiecie, bycie politykiem i, i praktycznie cały czas bycie na takim, wiecie, w takim blasku reflektorów, to myślę, że e, on <laughs> właśnie czegoś takiego potrzebował i myślę, że to jest rodzaj ślubu, który właśnie on by chciał mieć na ten moment i myślę, że w sumie Louis by się do tego dopasował. I słuchajcie, myślę, że możemy już skończyć to wesele, bo już w sumie zrobiliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić. Weźmy tutaj ich, pożegnajmy już. Niech oni sobie stąd pójdą. Mam nadzieję, że pójdą sami, a nie, że będę musiał o dokładnie. I weźcie sobie, słuchajcie, idźcie tutaj, yy, zróbcie sobie bara bara i słuchajcie, będziemy kończyć tutaj u nich. No i słuchajcie, wracamy do naszej, słuchajcie, Stelli, bo też mamy tam bardzo dużo rzeczy do robienia, także było bardzo miło i słuchajcie, wracamy do domu. Dobrze, kochani, jest kolejny dzień ranek i słuchajcie, Stella ma już brzuszek. I zastanawiam się, czy tu jest gdzieś już napisany jakiś trymestr, drugi trymestr za dwadzieścia godzin, czyli jest w pierwszym trymestrze, dobrze. E, w takim razie, słuchajcie, e, my wczoraj wieczorem e, zdążyliśmy zrobić jeszcze parę stołów z Stellą. Już wam tego nie pokazywałem, no bo ile można. Słuchajcie, to sobie darujemy. Ona jest, słuchajcie, mega głodna i chce do łazienki. Dobra, ale to zróbmy sobie po prostu na dole tym razem. Weźmy sobie tutaj prysznic. Widzę, że ona ma tutaj, słuchajcie, jakieś poranne mdłości już, także no zaczyna się nam już tutaj prawdziwa ciąża. Jej zostało, słuchajcie, trzynaście godzin tej żałoby, także nie jest najgorzej. Szybko całkiem nawet zleciało. I tak w sumie nie mamy w planach żadnego takiego jakiegoś właśnie wymagającego naszej szczęśliwości zajęcia, także nie ma co się tym przejmować. No i myślę, że dzisiaj na pewno sobie poćwiczymy jeszcze tą logikę. Do pracy i tak nie idziemy, idziemy dopiero jutro. Um, także um, możemy sobie ogarnąć to tutaj. Zobaczymy, czy uda nam się wbić jeden punkt chociaż dzisiaj. E, dlatego ja jej dam, słuchajcie, żeby ona sobie pograła w te szachy. No i w sumie powiem wam, że jeszcze zostaje kwestia, czy my mówimy Leonowi już, że e, jesteśmy w ciąży, czy zostawiamy to na następny odcinek. Ale to słuchajcie, myślę, że ewentualnie w przyszłym odcinku, w tym się tym na razie nie przejmujmy. Ona sobie, słuchajcie, na razie sama musi z tym poradzić, w sensie takim, że się do tego przyzwyczaić, że będziemy mieli tutaj, słuchajcie, dziecko. No ale Leonowi, słuchajcie, powiemy z czasem po prostu. Widzę, że Stella sobie wstała, ale ona jest trochę głodna, ale to w takim razie nie pij tej wody, zjedz sobie coś. Niech ona sobie coś zje i zaraz wrócimy, słuchajcie, do tych szachów. A co do, słuchajcie, jeszcze rzeczy, które się zmieniły, to podczas tych robienia mebli to ona, słuchajcie, wbiła poziom ósmy.
Także yy, tyle wam chciałem jeszcze powiedzieć. Boże, ale ten brzuszek wygląda teraz już, ja nie mogę. Myślę, że to będzie całkiem śmieszne, w sensie mega trudne, tak mi się wydaje, że nie dość, że ciągnąć jej karierę i jeszcze te wszystkie rzeczy, które ona musi robić, plus do tego dziecko. Mam nadzieję, że sobie jakoś z tym poradzę. Charlene zastanawia się, czy chcesz przyjść na chwilę do niej do domu. Ej, może chodźmy, poznamy tą nową y, kuzynkę, bo ona już jest, słuchajcie, dzieckiem. Teraz, słuchajcie, spróbujmy ją tu znaleźć. Ciekawe, czy ona jest w domu. Widzę, że to jest kołyska, ale chyba jej tutaj nie ma. Także nie wiem, czy nie wypadałoby, słuchajcie, żeby tutaj był jeszcze jakiś jeden pokój, no ale nie wiem, zobaczymy jeszcze. Zastanowię się nad tym, czy jest sens w ogóle. E, no ale dobra, w takim razie, skoro ich tutaj nie ma, to może w takim razie weźmy tutaj i poprawmy humor, yy, obejmijmy ją. Yy, może my jej nie prosimy o radę, to raczej ona powinna prosić nas o radę, no bo wiadomo. Także niech sobie tutaj dziewczyny pogadają. E, może zamiast siedzieć w domu, bo widzę, że jest mega gorąco, to one mogły sobie wyjść gdzieś, na przykład gdzieś na zewnątrz tutaj i mogłyby sobie na przykład iść sobie, nie wiem, tutaj usiąść razem. E, myślę, że jej może być ciepło, więc niech ona sobie, słuchajcie, weźmie na ciepłą pogodę, zmieni. No i słuchajcie, teoretycznie ona by sobie mogła zamówić napój, jakiś może jakąś herbatę właśnie z rumiankiem, coś w tym stylu. E, nigdy tego nie robiła, także może sobie e, kupić. Zabrali nam ławkę, więc może sobie pójdźmy gdzieś tu na boczek. Nie ma nawet innej ławki. O, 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 tu się... Aha, aha, aha. Aha. Festiwal humorów i harców akurat trafiliśmy. <laughs> Także no, śmiesznie. No ale dobra, no to w takim razie, skoro już tu jesteśmy, no to możemy sobie podejść tutaj i coś porobić. Nie wiem, czy chcemy coś robić z tych rzeczy, chyba nie. Ale możemy sobie iść tutaj, e, usiąść i wypróbować razem. Nie wiem, czy ona tutaj do nas przyjdzie, czy nie przyjdzie. Zmień smak na przykład na rajski zachód słońca. Weźcie sobie tutaj, pogadajcie, e, porozmawiajcie. Możecie, słuchajcie, jeszcze nie wiem, co ty możesz zrobić. Czy ona gdzieś pracuje? Ona jest młodą dorosłą już, także zapytajmy o zawód. Boże, Stella, nie uduś się. Możesz jej, słuchaj, powiedzieć, podziel się wielkimi wieściami, powiedz jej, że jesteś w ciąży. I co ona na to? Nie wiem, bo ta mina była taka... O jest, cieszy się, to dobrze. Ty nie wyglądasz na jakąś super zadowoloną, trochę smutne, ale no, e, miejmy nadzieję, że zmienisz zdanie w trakcie. O, widzę, że się zaczyna zmieniać światło, powinno się niedługo zapalić to tutaj na zewnątrz. Niech sobie dziewczyny jeszcze posiedzą, e, możesz jej ponarzekać trochę. Um, ona też ma na co narzekać, także weźmy sobie tutaj jeszcze, o Boże, dzień dobry, a pan to? Tanshi Patel. O nie, ty potrzebujesz pilnie do łazienki. Kurczę, dobra, to w takim razie kończymy to. Leć szybko sobie skorzystać. Widzę, że już sama chciałaś iść. No i w sumie teoretycznie moglibyśmy e, może zamówić coś do jedzenia, skoro tu już jesteśmy. Także niech ona sobie tam skorzysta. No i słuchajcie, może byśmy faktycznie zamówili jakieś jedzenie, w sensie tu jest tadżin, jakiś merkoz, ja nie znam tych rzeczy, nie? Także ja sobie tu tylko popatrzę, co tu mamy. To może coś stąd jednak i weźmy może ten właśnie tadżin.
Zobaczmy, co to jest. Niech ona sobie, słuchajcie, to zamówi. Ona nie jest jakoś super głodna, ale słuchajcie, nauczy się przepisu. Czy to jest Florian? No to jest Florian, jak nic, patrzcie go. Se kupił koszulkę i się bawi lalką voodoo. No hit. Więc niech ona sobie to zje, niech się nauczy tego przepisu. No i słuchajcie, powoli będziemy się zbierać do domu, no nie? No co będziemy tutaj wieki robić? Yy, lecimy chyba z powrotem, także widzimy się w domu albo rano. Dobrze, no więc jest, słuchajcie, już ranek. Stella właśnie będzie chyba wstawać. Ona już, słuchajcie, się wyspała, także myślę, że możemy się podnieść. No i słuchajcie, tak, dzisiaj jest wtorek, czyli wydaje mi się, że my dzisiaj idziemy do pracki, tak, o trzynastej dopiero, tak. W każdym razie niech ona sobie idzie skorzystać. I słuchajcie, w nocy okazuje się, że mieliśmy już, tak, skoczyliśmy na drugi trymestr, także dążymy do trzeciego, więc myślę, że w przyszłym odcinku, no słuchajcie, doczekamy się dziecka, także myślę, że to już jest odpowiedni moment, żeby zapytać was, słuchajcie, o imię, także jeżeli macie jakieś ciekawe imię, I przypominam, że kolejna generacja jest szara. No to jeżeli macie jakieś fajne właśnie imię, ciekawe, które wam się podoba, które wam się może kojarzy jakoś z szarym, albo coś ma wspólnego właśnie z szarym, albo ze sportem, albo coś w tym stylu, może jakieś imię jakiejś gwiazdy sportu, które wam się podoba, no to słuchajcie, jak najbardziej przyjmę i dla chłopca, i dla dziewczynki, także czekam na jakieś ciekawe propozycje, a jeżeli nie, no to słuchajcie, sam coś wybiorę. No i słuchajcie, będziemy musieli powiedzieć jeszcze Leonowi, ale myślę, że możemy zrobić to na początku, słuchajcie, przyszłego odcinka. Po prostu weźmiemy sobie, pójdziemy, albo zaprosimy go na jakąś parcelę, albo do nas, zobaczymy jeszcze, wolałbym gdzie indziej. No i słuchajcie, po prostu mu powiemy, zobaczymy, jak zareaguje. Mam nadzieję, że się ucieszy. Kot. Kot przewrócił śmieci. Chodź, wstań jeszcze na szybko. A nie, ty mogłaś to zrobić w ten sposób. Dobra, to super. Włóżmy to z powrotem do koń. Odrzuciła się bawić śmieciami. No to super, Boże. Bardzo mnie to cieszy. Weźmy ją tu, pogłaszczmy. Ona ma na trzynastą, także ja się spodziewałem, że my rano tutaj pójdziemy do pracy, ale widzę, że jednak nie. E, także weź tutaj jeszcze sprzątnij, bo widzę, że straszny bałagan tu jest. Mogłabyś teoretycznie wziąć prysznic, ale w sumie to jeszcze ci się aż tak nie chce, także myślę, że sobie darujemy. O, przyszły rachunki, także możemy od razu zapłacić. No bo mamy pieniążki, także zapłaćmy prawie trzy tysiące, tak jak zawsze, także mm, zostanie nam całkiem sporo jeszcze pieniędzy. Oj, widzę, że się teleportuje, całkiem super. Ale słuchajcie, wiem, że chyba mamy jeszcze na pewno jeden stół, bo go skończyłem wczoraj wieczorem. E, także sobie od razu go sprzedam. Tak, jeden stół jeszcze mamy. No i mamy, słuchajcie, pięć tysięcy. No i słuchajcie, zastanawiam się, czy nie kupić tej rakiety. No bo skoro zapłaciliśmy te rachunki... Nie, nie możemy, bo mamy dziecko zaraz, więc będziemy musieli, słuchajcie...
Chociaż nie, czekajcie, ona zarobi pieniążki, nie? Jak wróci. To czekajcie, zróbmy tak. Zróbmy, słuchajcie, jeszcze z dwa stoły. No i myślę, że jak zrobimy te stoły i będziemy mieli faktycznie pieniądze już, no to myślę, że możemy kupić tą rakietę. Dobrze, mamy te dwa stoły. Ja je, słuchajcie, sprzedam od razu też, żebyśmy mieli sześć tysięcy. Mamy, dobra, to za tysiąc już dzieciaka wykarmimy. To ja kupię od razu tą rakietę. Dobra. Czy ty będziesz w stanie, słuchaj, tutaj podejść i to budować? Tysiąc kosztuje budowanie. Mhm. No dobra, no to w takim razie na razie sobie darujemy to budowanie, aczkolwiek no mamy już, także mega się cieszę. No i słuchajcie, ta Stella nasza idzie do tej pracy, także słuchajcie, zobaczymy się, jak ona wróci. Dobrze, kochani, Stella właśnie wróciła i zarobiła, słuchajcie, czterysta trzydzieści, także no coś tam mamy. I słuchajcie, ona będzie w trzecim trymestrze za sześć godzin. No a słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało, że zrozumieliście trochę moją koncepcję na tą scenkę z poprzedniego odcinka. No i y, mam nadzieję, że jesteście tak ciekawi dziecka jak ja jestem ciekawy. No i oczywiście y, przypominam wam o tych imionach. Bardzo będę wdzięczny, jeżeli jakieś podacie. No i słuchajcie, nareszcie zaczniemy budować tą rakietę. Też jestem bardzo tym podekscytowany, bo nigdy tego nie robiłem. No i słuchajcie, słyszymy się w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Będę bardzo mocno wdzięczny. No i słyszymy się w kolejnym odcinku. Pa!